Dzień Inżyniera, po raz pierwszy organizowany na Politechnice Częstochowskiej, to przede wszystkim zwrócenie uwagi na rolę inżyniera we współczesnym świecie.
Chcemy pokazać młodym ludziom, a tutaj przybyło dzisiaj ponad dwustu uczniów szkół ponadpodstawowych, nie licząc już studentów, że bycie inżynierem, że zdobycie tego zawodu jest bardzo interesujące na ich przyszłość, co im rokuje naprawdę, jeżeli chodzi o zarobki, jeżeli chodzi o y, przyszłe rozwijanie się i samorozwój.
Doskonały i nieomylny inżynier to taki, który unika drobnych błędów na drodze do wielkiej katastrofy. A gdzie dzisiaj nie spojrzymy, tam widać ukrytą myśl inżynierską.
Mamy jako Politechnika Częstochowska, jako Wydział Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów doświadczenie ponad siedemdziesięcioletnie, jeżeli chodzi o zakres techniczny, to nowoczesny inżynier, i mamy tą świadomość, jest nie tylko zakres techniczny, ale również tak zwanych kompetencji miękkich, czyli kompetencji, ja to nazywam zakresu cztery K: kreatywność, krytyczne myślenie, koordynacja działań i kompleksowe rozwiązywanie problemów. Jeżeli nowoczesny inżynier, a będzie miał taką świadomość, że chce nim zostać, zacznie studiować właśnie na Politechnice Częstochowskiej, na Wydziale Inżynierii Produkcji i Technologii Materiałów, na kierunkach, które proponujemy, może zostać, czy być taką osobą kreatywną, może być inżynierem, który wpływa na zrównoważony rozwój naszego kraju, również świata.
Jak pokazuje życie, niezbadane są ścieżki kariery. Zatem jak odkryć w sobie potencjał przyszłego inżyniera, skoro uczelnię techniczną kończą także humaniści, jak na przykład pani dziekan Dudek?
Przede wszystkim nie należy się bać matematyki, bo to jest jakiś przesąd już. Natomiast trzeba być człowiekiem otwartym i zainteresowanym wieloma sprawami. Zachęcam do studiowania nauk inżynierskich.
Po pierwsze, inżynier musi mieć bardzo dobrą, ugruntowaną wiedzę, bo tak jak pan powiedział, inżynier no, ponosi bardzo dużą odpowiedzialność. To są konstrukcje, które no, wielokrotnie decydują o życiu człowieka. A po drugie, ten fach ma naprawdę przyszłość. To jest bardzo dobry fach, a co za tym się wiąże, inżynier jest obecnie bardzo poszukiwanym zawodem na rynku.
Z okazji Dnia Inżyniera przed uczniami ośmiu szkół średnich swoimi osiągnięciami nie tylko naukowymi chwaliło się aż dwadzieścia pięć firm. A czy patrząc na pełną aulę tego wydziału można powiedzieć, że młodzi ludzie już wiedzą, co chcą w przyszłości robić?
No nie wiem właśnie, co będę w przyszłości robić, ale się jeszcze zastanowię i tak właśnie chodzę, oglądam, patrzę, może kim właśnie zostanę.
Ja marzę o tym, żeby zostać programistą i wydaje mi się, że prawdopodobnie będę rozwijał swoją wiedzę w zakresie programowania. Możliwe, że na Politechnice Częstochowskiej.
Ja sam jestem po liceum ogólnokształcącym i wydawało się tak, całe liceum myślałem, że będę studiował prawo, a zostałem inżynierem.
Także ważne jest tutaj, jakie ma się predyspozycje. Przede wszystkim musi być analityczne myślenie.
Poniedziałkowe spotkanie było też okazją do podpisania umowy partnerskiej Politechniki Częstochowskiej z dwoma szkołami.
Mickiewicz kojarzy się ze szkołą humanistyczną, ale jak najbardziej mamy też klasy ścisłe i przyszłych inżynierów, więc dzisiaj musimy tu być.
Ósme L O Samorządowe jest szkołą, która ma mm, tak wiele do zaoferowania również i dla osób, które mają zainteresowania e, ścisłe. Natomiast prawdę powiedziawszy, wielokrotnie uczniowie, którzy kończą liceum, później podążają drogą niekoniecznie tak oczywistą, więc Politechnika i jej oferta na pewno bardzo ważna e, rzecz, żeby uczniowie ją znali.
Nasi uczniowie też są studentami Politechniki Częstochowskiej. Zresztą nasi uczniowie chodzą tutaj na laboratoria z biologii, z chemii, także jesteśmy tutaj obecni.
Świeżo upieczoną inżynier pytamy, czy nie żałuje wybranego kierunku.
Z perspektywy kilku lat stwierdzam, że warto jed- jednak iść w tą ścieżkę kariery i zdobywać nowe umiejętności i wiedzę. Przede wszystkim, że to otwiera naprawdę bardzo dużo możliwości na przemysł i na rozpoczęcie różnych prac, no i też na przede wszystkim na wynagrodzenie, tak? Jednak ten inż przed nazwiskiem robi, robi bardzo duże znaczenie.